Cześć, Przemek Saleta. Dzisiaj pokażę Wam, jak zmęczyć i wzmocnić mięśnie brzucha, a zrobię to razem z Gosią. Mięśnie brzucha są specyficzne, trzeba je trenować w sposób różnorodny i należy pamiętać, że szczupłą talię wypracowujemy w kuchni, a nie na sali treningowej. Pierwszym ćwiczeniem są wznosy nóg w pionie. Podkładamy ręce pod biodra po to, żeby odciążyć kręgosłup i siłą mięśni brzucha, dolnej części mięśni brzucha podnosimy nogi w, w linii prostej w kierunku sufitu. Tutaj bardzo ważne jest, żeby cały czas kontrolować ten ruch w pełnym zakresie, żeby czuć te mięśnie brzucha, żeby niestety bolały i były cały czas napięte. Pamiętajcie, że lepiej jest zrobić dziesięć porządnych powtórzeń niż sto byle jak. Kolejnym ćwiczeniem są skrętoskłony. Prawy łokieć do lewego kolana, lewy łokieć do prawego kolana. Noga prosta, y, cały czas trzymana jest w powietrzu, to angażuje dolną część mięśni brzucha. Przy skręcie wykonujemy krótki wydech, świadomie napinając mięśnie skośne. W ogóle w każdym ćwiczeniu mięśnia, mięśni brzucha istotne jest, żeby te mięśnie świadomie napinać. Następnym ćwiczeniem jest ćwiczenie angażujące mięśnie skośne brzucha. Yy, Najpierw zaczynamy trenować prawą stronę, czyli prawy łokieć do lewego kolana, krótki wydech na końcu tego każdego powtórzenia po to, żeby te mięśnie dodatkowo napiąć. I po dziesięciu, dwudziestu, trzydziestu powtórzeniach, bo to zależy od waszej kondycji i siły mięśni brzucha, zmieniamy nogę. Ćwiczeniem na mięśnie proste brzucha są skłony. Robimy je w takiej wersji, która wymusza na nas prawidłową technikę wykonywanego ćwiczenia, czyli robimy skłon, udajemy, że sięgamy rękami w kierunku sufitu. Ruch jest krótki, mięśnie muszą być cały czas napięte. Dodatkowo wtedy, kiedy ręce są w najwyższej pozycji, napinamy lekko, wydychając powietrze.
Ostatnim ćwiczeniem w tym zestawie jest plank, czyli deska. Podpieramy pozycję na łokciach, na palcach wyprostowanych nóg. Napięte jest całe ciało, ale najbardziej pracują mięśnie brzucha, wszystkie jego partie oraz mięśnie głębokie. Ponieważ jest to ostatnie ćwiczenie w tym zestawie, trenujemy do pełnego zmęczenia. Wytrzymujemy, dopóki możemy. Zrobione. Na dzisiaj to już wszystko. I zapraszam oczywiście na następny raz.